Audio Jungle. Audio Jungle.
Witam serdecznie, Paweł Surynowicz, Polski Karting. Przed nami kolejna rozmowa w kwarantannowej Karting Cafe, a moim gościem będzie trzeci kierowca ubiegłego sezonu R O C Cup Poland, Kamil Grabowski. Kilka dni temu Kamil wraz z innymi polskimi zawodnikami rozpoczął wyścigi w wirtualnej serii Sim Racing Karters Championship na platformie iRacing. To jest kompletna nowość dla naszego środowiska, natomiast no, dla młodych zawodników to już jest chleb powszedni, bo zobaczcie w tym materiale, jakim sprzętem dysponuje Kamil, jak to wszystko wygląda i oczywiście zapytam go o jego odczucia w wyścigach wirtualnych. Porozmawiamy również troszeczkę na temat ubiegłego sezonu, bo jak doskonale wiecie, Kamil był tym fantastycznym zwycięzcą inauguracji juniorskiej kategorii R O C Cup Poland w roku ubiegłym w Toruniu, a to zwycięstwo, tak jak obliczyłem, nastąpiło po kilku latach nieobecności na podium Kamila. Zobaczcie ten odcinek, zapraszam na rozmowę. Witam Cię, Kamil, serdecznie w naszej kwarantannowej Karting Cafe.
Dzień dobry.
Kamil, opowiedz nam o tej serii, którą rozgrywacie w tym momencie. Wiem, że dzisiaj był kolejny wyścig. Powiedz, z czym to się je, co to, co to za wyścigi, gdzie się ścigacie, na czym się ścigacie, na czym to polega w ogóle?
Znaczy, liga, w której teraz jeździmy, jest to Sim Racing Karters Championship na platformie iRacing, jednej z lepszych platform do, do e, online'owego ścigania się. E, została, e, powstała w inicjatywie dwóch panów, którzy prowadzą e, kartingowe fanpage i ma na celu złączać zawodników kartingowych w czasach, tak jak w dzisiejszych czasach, w których po prostu nie mamy wyścigu.
A kto bierze udział w tej, w tej serii?
Znaczy, e, seria była ogólnodostępna dla wszystkich kartingowców i mamy takie nazwiska jak na przykład Martinus Stenshorne, Robert de Haan czy mistrz świata K Z e, Marin Kremers. Mamy też również paru Polaków, oprócz mnie mój kolega z zespołu esportowego Jerzy Grac. Jest też Kacper Sztuka, Tymek Kucharczyk, Mateusz Kaprzyk i Marcel Kuc.
Mhm. No i dzisiaj mieliście wyścig, zerkam na kalendarz, to był y, tor w Stanach Zjednoczonych. Jak poszło?
E, czasówka wypadła całkiem okej na czternastym miejscu w stawce trzydziestu pięciu zawodników, więc byłem zadowolony, chociaż no, na najlepszym kółku popełniłem błąd i tam mimo wszystko dyszkę czy tam dwie moż-, można było urwać. E, w wyścigu mam wrażenie, że do tych najszybszych trochę tempa brakowało, ale było to wystarczające, żeby podnieść się parę pozycji i dojechać na szóste miejsce. Więc ja tam bardzo zadowolony.
Czyli szóste miejsce bardzo dobrze, zwłaszcza że śledziłem, dostałem wyniki wcześniej tego pierwszego wyścigu we Włoszech, byłeś piąty.
Tak, e, była tam szansa też na czwartą pozycję. E, aczkolwiek w ostatnim zakręcie zostałem uderzony w tył przez rywala. Jak to się dzieje po prostu w wyścigach, czasami się takie rzeczy zdarzają. Spadłem na siódmą pozycję, lecz w ofic-, według oficjalnych wyścigów dojechałem na pozycji piątej, więc...
Okej. A y, jak wyniki w tym, w tym wyścigu, jak chłopaki z Polski?
Em, Kacper Sztuka bardzo dobrze dojechał na trzeciej pozycji. Marcel Kuc, e, mieliśmy nawet małą walkę przez chwilę, dojechał na ósmej pozycji. E, I z tego co słyszałem, to innym chłopakom trochę szczęście nie dopisało. E, tak jak śledziłem wyścig, e, Jerzego, e, w tak jakby finale B. Niestety je-, e, miał tempo na wyjście z tego finału B, czyli na tam top pięć. Jednak też mu szczęście nie dopisało, miał parę kontaktów, z czego ostatni skutkował rozwaleniem samochodu i więc pechowo dla niego.
Okej. Okay. Ilu się ściga kierowców w tej serii? Mówiłeś, że to jest seria ogólnodostępna, tam są tylko kartingowcy, czy, czy też różni ludzie?
E, jest tylko, e, tylko kartingowcy, e, w sumie jest chyba około siedemdziesięciu zawodników i cała stawka jest podzielona na finał A i finał B. Było to dzielone przez kwalifikacje, które odbyły się w sobotę ostatnią. I wygląda to tak, że pierwsza piątka z finału B przechodzi do finału A do następnej rundy i najgorsza piątka z finału A spada do finału B i tak dalej.
Jasne. A co jest za zwycięstwo?
E, Z tego co słyszałem, to w puli nagród jest sześćdziesiąt procent wpisowych, wpisowe pięć euro kosztowały, e, z czego pierwszy zawodnik wygrywa pięćdziesiąt procent z tych, z tej puli nagród. Drugi za-, wygrywa tam chyba trzydzieści procent, a trzeci dwadzieścia procent, więc jest do wygrania, tak.
Czyli gracie normalnie, gracie normalnie o pieniądze.
No i, e, i no, reszta po prostu czterdzieści procent idzie dla organizatorów, bo mimo wszystko robienie sesji na iRacing trochę kosztuje.
Jasne. Dzisiaj była, w sumie to wczoraj była informacja, mimo że pierwszego kwietnia, ale Amerykanie powiedzieli, że to nie jest prima aprilis, Rock Cup U S A będzie miał swoją serię sim racingową do wygrania sześćdziesiąt tysięcy dolarów.
No, bardzo fajnie z ich inicjatywy, że zrobili coś takiego, bo to się po prostu staje ostatnio trendem, że F jeden robił swój wyścig, chociaż w mojej opinii nie wyszło to tak najlepiej. IndyCar zrobił chyba wczoraj swój wyścig, też na iRacing. NASCAR robi oficjalną serię od paru lat. Jest to chyba najpopularniejsza seria iRacing. Transmitowana normalnie w krajowej amerykańskiej telewizji. Więc to na pewno idzie wszystko do przodu i wydaje mi się, że ludzie też zaczynają powoli doceniać, że sim racing to mimo wszystko jest miejsce, gdzie każdy może się zmierzyć z każdym, każdy ma równe szanse. No i uważam, że po prostu bardzo fajne to jest.
No dobra, opowiedz teraz o swoich atrybutach, w sensie, nie wiem, co jest potrzebne do tego, żeby ścigać się w sim racingu, w tych wirtualnych zawodach.
Znaczy tak, jeśli chce się jeździć po prostu w wyścigach, to może wystarczyć kontroler, jednak jeśli mimo wszystko chce się być dobrym, to trzeba po prostu kierownicę kupić. Ja mam taką Fanatec od firmy Fanatec, według mnie jedna z lepszych na rynku, takich ogólnodostępnych. Jednak są też lepsze kierownice, nazywają się Direct Drive, tylko że one są po prostu dużo droższe i one są już dla takich profesjonalistów. Oczywiście do tego idą pedały. Ja też sobie kupiłem fotel, tak jak widać tutaj w tle, ale fotel nie jest potrzebny. I ostatnio wzbogaciłem swój, swoje stanowisko o dwa dodatkowe monitory, więc mam teraz w sumie trzy. I pomaga to na pewno w szerszej wizji, szczególnie kiedy jestem w walce, bo wtedy mogę dokładnie zobaczyć, gdzie jest mój rywal.
Jasne, czyli to jest taki domowy symulator, można powiedzieć, tak?
Tak, chociaż te najlepsze symulatory za tam paręset tysięcy dolarów, to one jeszcze dołączają taki normalnie mały kokpit, taki monokok można by powiedzieć, który ogólnie się trzęsie i w ogóle i wszystko przekazuje, no ale one są po prostu bardzo drogie i chyba nie do zamontowania w domu.
E, powiedz, jak spędzasz czas tej, tej, tej ogólnokrajowej kwarantanny? Jak, jak to jest z twojej perspektywy wygląda?
Znaczy ogólnie większość czasu siedzę w domu, tam przeważnie tam codziennie wychodzę trochę na, na podwórko, um, bo świeżego powietrza mimo wszystko potrzeba trochę. Um, szkołę mam tak jak w sumie pewnie większość osób przez internet. Na szczęście nie jest to jakoś mega dużo, ale um, trochę tego jest. Um, a tak to, to w sumie rano mam trochę tej szkoły zawsze, tam może dwie trzy godzinki, a potem to przeważnie sobie siadam do symulatora i tam sobie coś tam jeżdżę, żeby tam formę utrzymać.
Zerkam teraz na ten kalendarz sim racingu i widzę tutaj jeszcze kilka wyścigów do rozegrania. Między innymi Brazylia, dwa razy Stany Zjednoczone, dwa razy Anglia i Belgia. To sobie pojeździcie po świecie trochę.
Po wirtualnym tak, bardzo fajne tory według mnie, w mojej opinii, bardzo przyjemne do jazdy.
Szczególnie przedostatnia runda Sebring. Jeden z moich nowych ulubionych torów w, w grze. Więc mam nadzieję, że pójdzie na nim dobrze też następna runda jutro. Brazylia, więc trochę będzie trzeba jutro przycisnąć z treningiem. Właśnie problem jest taki z tym kalendarzem, że jest bardzo, bardzo ścisły, bardzo mało dni jest na potrenowanie, więc praktycznie każdą wolną chwilę trzeba wykorzystywać, żeby być na najwyższym poziomie.
Czy wyniki są ogólnodostępne? Każdy może zobaczyć wyniki wasze?
Znaczy ogólnie wyniki są na stronie iRacing, z tego co wiem trzeba być zarejestrowanym, żeby to zobaczyć. Jednak ja staram się w miarę wyniki udostępniać, bo my tam dostajemy e, prywatnie. E, Również organizatorzy na swoich fanpage'ach to wystawiają, szczególnie na Instagramie karting kropka news. Tam są zawsze wyniki i tam skróty z każdego wyścigu. Więc uważam, że jeśli chodzi o takie techniczne rzeczy typu właśnie wyniki, coś w tym stylu, to jest dobrze przemyślane i tam w miarę ogólnodostępne.
Przyjmujesz do wiadomości, do, do świadomości taki scenariusz, że w tym roku nie odbędzie się sezon kartingowy taki zwykły i będziecie uziemieni w domu przed monitorami?
Znaczy, wiem, że jest taka możliwość i mimo wszystko nie chciałbym, żeby to nastąpiło, ponieważ nic nie odbierze uczucia jeżdżenia w prawdziwym życiu go-kartem. Um, aczkolwiek w takich czasach, jakie teraz mamy, um, uważam, że to nie jest mimo wszystko koniec świata, bo um, symulatory, szczególnie właśnie iRacing, dostarcza fantastycznego ścigania na poziomie, praktycznie o każdej godzinie, więc um, głód ścigania można na pewno zaspokoić.
Chciałbym, żebyśmy teraz troszeczkę się cofnęli o, o, o kilka miesięcy i żebyś opowiedział o tym ostatnim sezonie swoim w Polsce.
Znaczy, według mnie najlepszy mój sezon chyba w karierze. Na pewno bardzo dobry dla mnie pod względem, że poprzedni był trochę, trochę niezadowalający. Bardzo się cieszyłem z tego, że mogłem jeździć na poziomie. Na poziomie oczywiście top pięć w Polsce w mojej kategorii. Liczyłem szczerze też na coś z finału światowego roka, lecz niestety trochę nie poszło mojej myśli, po, po mojej myśli trochę tak, niestety kwalifikacji trochę zepsułem, po prostu nie mogłem zrobić czystego kółka. Potem trochę w weekend, w czasie weekendu trochę tempo gdzieś zniknęło na chwilę, to więc było coś takiego, że mogłem pojechać jeden wyścig bardzo dobrze, lecz potem następny już było trochę gorzej.
Było też parę przygód, jeśli chodzi o wypadki i dzwony. Ale tak to uważam, że sezon bardzo dobrze podsumowuje.
A jak wspominasz inaugurację sezonu roka w roku ubiegłym?
Na, znaczy na pewno najlepsze według mnie zawody w moim życiu, tak e, jeśli mnie pamięć nie myli, bo wiedziałem od samego początku, że miałem tempo i tak jak mówiłem, po, po poprzednim sezonie nie miałem jakichś oczekiwań na tą pierwszą rundę. E, szczególnie mam wrażenie, że dostałem takiego olśnienia ostatnie, e, w niedzielę ostatniego dnia, że po prostu wszystko chodzi, wchodziło jak po maśle. Mam wrażenie, że nie musiałem prawie w ogóle myśleć, to po prostu samo wszystko wchodziło i no, bardzo przyjemne uczucie.
Liczyłeś dni od swojego ostatniego zwycięstwa do tej, tego inauguracyjnego?
Już nie, nie o tyle co zwycięstwa, ale w sumie podium, bo pamiętam w mini roku miałem taką bardzo serię, że nigdy nie mogłem się dostać, zawsze tam byłem czwarty czy coś w tym stylu. Trochę też z moich, mam wrażenie, błędów. Lecz mimo wszystko mam wrażenie, że na ten sezon dojrzałem bardzo, jeśli chodzi o samo ściganie. I to na pewno pomogło. Wydaje mi się, że też bardzo pomogło w tym właśnie ściganie wirtualne, bo pomaga ono bardzo w radzenie, w radzeniu sobie z presją. Bo mimo wszystko w sim racingu trzeba dużo bardziej, znaczy może nie dużo bardziej, ale tak samo bardzo się skupić jak w prawdziwym życiu, bo tak jak w prawdziwym życiu jest trochę pamięci mięśniowej, trochę to działa. Tutaj jedyne co jest to, to co przekazuje kierownica, obraz i dźwięk. I według tego trzeba praktycznie umieć jeździć, umieć ocenić, kiedy jest przyczepność, więc e, bardzo trudne do nauczenia, e, ale jak, jeśli się już nauczy, to wydaje mi się, że bardzo pomaga w, w prawdziwym świecie.
To y, chciałbym jeszcze wrócić do tej inauguracji, bo ja obliczyłem. Y, to był kwiecień dwa tysiące dziewiętnastego, twoje zwycięstwo w pierwszej rundzie Rocka Poland, a y, wcześniej zwyciężyłeś, uwaga, siedemnastego maja dwa tysiące czternastego roku.
Mhm. W sumie przypomina mi to trochę e, tak, przypomina mi to w sumie trochę rekord Kimiego Raikkonena ostatnio w Formule jeden.
Także prawie pięć.
Co też tam chyba też pięć lat czekał na swoje zwycięstwo. No na pewno, no uważam, że bardzo dobrze mi poszło wtedy. Tak jak mówiłem, wszystko po prostu wszystko wyszło tak jak powinno.
No i udany sezon, bo byłeś na podium w juniorskiej kategorii.
Mhm. Tak, bardzo udany. Trochę szkoda, bo tam trochę do drugiego miejsca do Piotrka zabrakło, ale mimo wszystko bardzo się cieszę z tego trzeciego miejsca. Wydaje mi się, że na pewno można było trochę urwać punktów jeszcze. No ale no cóż, no Karol był po prostu najbardziej, najbardziej wyrównaną formę miał. Plus przy tym był jeszcze szybki prawie praktycznie każdym torze, więc On po prostu, no przez to, że był szybki i w miarę równo jeździł, to wygrał, tak. U mnie trochę mam wrażenie, że czasami tej równości brakowało, na przykład w Słomczynie trochę tam przygód było w wyścigu i to na pewno trochę kosztowało. Zielona Góra myślę też. Ale ogólnie podsumowując, bardzo dobrze, według mnie.
Dobra, jakie plany na ten sezon w takim razie?
No na ten sezon, jeśli ściganie nie wróci, no to staranie się podszlifować w sim racingu, oczywiście. Trenować trochę, jeśli nadejdzie ten sezon. No cóż, no bo mam wrażenie, że w tym iRacing mimo wszystko um, jestem już na takim poziomie, że mogę tam rywalizować um, z najlepszymi Polakami, że nawet z niektórymi najlepszymi na świecie. Um, nie mówię, że jestem tam konkretnie na tym najwyższym poziomie jeszcze, ale uważam, że jestem bardzo blisko i mam nadzieję, że jeszcze więcej treningu poprawi moją sytuację.
Okej, a z-, zostajesz w tej samej kategorii? W normalnym świecie, że tak powiem?
Na ten sezon wydaje mi się, że tak, z tego co omawialiśmy. Bo po prostu uważam, że w tym roku stawka, z tego co przeliczaliśmy z tatą, będzie bardzo silna. Więc wydaje mi się, że będzie to całkiem niezłe wyzwanie i um, miejmy też nadzieję, że fajna zabawa, bo mimo wszystko chodzi o zdobywanie rezultatów, ale po co jeździć, jak nie ma się z tego frajdy.
Jasne. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. E, życzę spokoju i szczęścia w wyścigi, w wyścigach sim racingu.
Dziękuję.
E, mam nadzieję do usłyszenia i do zobaczenia niebawem.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.